Cześć, z tej strony Zimny. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać kolejny z moich perypetii na czołgu T dziewięćdziesiąt dwa. Oczywiście chodzi o czołg lekki, amerykański ósmego tieru, czołg premium, nie o artylerię dziesiątego tieru. Wylosowało mnie na mapę Prochorówka na dziesiąte tiery. Mam dwie odznaki biegłości na tym czołgu w tej bitwie. Usilnie staram się wbić trzecią. Ta mapa jest idealna do tego. E cztery nas częstuje na dzień dobry tekstem, że chciałbym mieć coś wyspotowane. Odpowiadam, żeby się postarał strzelić to, co zobaczy. Dzięki mnie. Jedziemy na starą, jak świat, oklepaną miejscówkę. Mekkę wszystkich medów. Chyba najlepsza miejscówka na najlepszej mapie do spotowania. Zajmujemy pozycję w krzaku i czekamy. Losowanie na dziesiątki dla nas bardzo korzystne, jeśli chcemy spotować. No, zdecydowanie lepiej liczyć na swój spot na dziesiątych tierach, gdzie pula H P jest naprawdę duża, niż na własny damage na niższych tierach, kiedy na, nasze działo znaczy cokolwiek. Pierwsze dwa wyspotowane pojazdy delikatnie dajemy do zrozumienia drużynie, że skoro wszyscy tutaj przyjechali, no to mogliby zacząć strzelać. Nasza drużyna, nie ma co ukrywać, no nie rozjechała się jakoś najlepiej, ponieważ mamy trzy ciężkie czołgi, wszystkie z nich mogą grać na wieżę i o ile jestem w stanie jeszcze zrozumieć, że Emil czy Lew przyjechały tutaj do lasku, czy też w krzaczory na kampę, tak, no E pięć. No widziałbym ją bardziej na przykład w miejscu, gdzie gra nasz Patton. No jeden metr dziewiątego tieru w bitwie na dziesiątkach, raczej ciężko będzie miał dźwignąć cały środek samemu. Tymczasem ja wyspotowałem ich S T dwa, czołg ciężki dziesiątego tieru, również kampiący. No, facet blindshotował, tak naprawdę pocisk otarł mi się o zderzak, więc sporo farta. Tańczenie w krzakach czasami się przydaje, bo żarówka działa po trzech sekundach, więc być może dzięki temu ktoś nas nie trafi. To był strzał na ślepo, na szczęście też spudłowany. Coś się udaje spotować. Mam tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć, e, uszkodzeń po asyście. Niestety nasze wsparcie zaczyna powoli wyparowywać. Jest jeden do dwóch. Na szczęście artyleria też pracuje. Ja wyspotowałem kolejne pojazdy. Jest dwa sześć osiem, jest T S pięć. Słychać pada bardzo, bardzo wiele strzałów. Niestety większość nie trafia bądź nie przebija, ale powolutku, na spokojnie wartość naszego spota rośnie i czekamy na więcej.
Na tym czołgu, żeby wbić trzecią biegłość, trzeba utrzymywać średnią, mniej więcej taką jak teraz mam, dwa tysiące siedemset. Coś koło tego trzeba utrzymać w stu bitwach, żeby mieć dziewięćdziesiąt pięć procent biegłości, czyli trze-, trzecią markę, trzecią gwiazdkę na lufie. No, dobiłem już do niemal trzy i pół tysiąca spota. Jest jeden do trzech. Kręcimy się, kręcimy. Wyspotowałem standarda B. Troszeczkę się uspokoiłem. No, dla mnie maszyna jest bardzo groźna. Jest na tyle blisko, że nieopatrznie wystawię włas za krzaka, mnie wyspotuje. Ma magazynek, więc może mnie zdjąć samodzielnie, nie licząc o tym, ile dział ma za plecami. Tymczasem wyspotowałem L T T B. To dzięki niemu nasi no, srogo obrywali tak naprawdę. L T T B ucieka. No i teraz widać, że artyleria strzela gdzieś tam sobie na ciemno, w, w ciemno, w krzaki, gdzie ktoś tam kiedyś stał. Nikt nie próbuje w tego L T T B strzelić. Tak naprawdę sobie bezkarnie wyjechał z krzaczka na środek. Tam znalazł bezpieczny azyl. Czeka, aż zniknie i będzie nas dłubał dalej. Tymczasem jest już jeden do pięciu, więc tak naprawdę bitwa jest już przegrana. Nie ma się co oszukiwać. No, przy takim wyniku no, bardzo ciężko jest wygrać. To już jest tak naprawdę przesądzone. Jesteśmy, nie licząc Su i Pattona, jesteśmy zamknięci tak naprawdę w kilku kwadratach. Teraz Skoda się troszeczkę ruszyła. Mógłbym podjechać te sto metrów do przodu, niestety no L T T B spo-, L T T B spotuje, yy, więc nie mogę. No, wyje-, wyjeżdżam z tych krzaków, od razu mnie nie ma. Mógłbym zjechać troszeczkę niżej, jednocześnie spotować środek, no ale niestety no nie, nie mogę sobie na to pozwolić, bo tak naprawdę nie zdążę przejechać między krzakami. Nie liczę na to, że drużyna przeciwna będzie strzelać tak jak nasza, że L T T B sobie przejechał bezkarnie przez pół mapy, nie tracąc nawet jednego H P. Tymczasem nasza drużyna dzielnie zmęczyła T S pięć po wielu próbach. Jest trzy do sześciu, ja już mam pięć tysięcy sześćset czterdzieści siedem obrażeń po asyście. Jest wyspotowana siedemset pięć, siedemset pięć. Sygnał z radia wskazywał, że to był mój spot, niestety nie dostałem tych pięciuset asysty za niego. Widocznie to był spot, no zakładam, że Pattona. L T T B srogo obity, jednak w dalszym ciągu użyteczny, mając nawet jeden H P w dalszym ciągu może nas spotować. Tymczasem drużyna przeciwna przycisnęła bardziej środkiem. I tak naprawdę zostaliśmy teraz zamknięci na skrawku mapy. Na linii A zostały tylko dwie artylerie i Su, które wiadomo, że nie ma pancerza żadnego.
Ja tymczasem trzymam się swojego krzaka. Jedyne tak naprawdę co mogę zrobić, spotuję dla swojej drużyny. Liczę na to, że E cztery i E pięć, no, dwa z naszych dziesiątych tierów pozostałe, jakoś to dźwigną. Kusi mnie, żeby strzelić do L T T B, niestety no, dystans to jest pewnie jakieś trzysta pięćdziesiąt czterysta metrów, więc na bank zostanę wyspotowany. Co nie zmienia faktu, że wypadałoby go zniszczyć. Strzeliłem do niego. Zostałem wyspotowany, no i run Forest. Muszę uciekać. Zarobiłem od S T dwa na szczęście tylko z jednej lufy. Nie wiem, czy strzelał z jednej, czy, czy z dwóch. Dostałem z jednej. No. Gorące pośladki. Pociski rozbijają mi się tuż za tylnym zderzakiem. Jeden strzał od Borata. Liczyłem tutaj na to, że... To znaczy liczyłem. Liczyłem się z tym, że w tym momencie mnie wykończy. Jestem tak naprawdę dla każdego może poza L T T B na strzał. No i niestety muszę zmienić pozycję, bo moja miejscówka została spalona. I zajmujemy sobie ten krzaczek. Troszeczkę blisko artylerii, więc tak naprawdę gdy wyspotuję jakiś czołg, to może on już być na tyle blisko, że artyleria zostanie wyspotowana. No ale tak naprawdę nie mam innego wyjścia. Zwłaszcza, że no, przeciwnik zaczął puszować troszeczkę tą, nawet nie flanką, tylko środkiem, bo druga flanka tak naprawdę nie istnieje już w tej bitwie. Po moim spocie to chyba Su miał high rolla, strzelił za ponad sześćset trzydzieści w S T dwa, Arta poprawiła za czterysta. Mam już siedem tysięcy sześćset po spocie i, i aż tysiąc, aż sto pięćdziesiąt własnych obrażeń. T pięć cztery się cofa, być może nam pomoże. Tymczasem wyspotował się Borat, ma dziewięćset H P. S T dwa wyspotowałem A M X trzydzieści B. Su mu przylutował za pięćset pięćdziesiąt. Nie dostałem za to asysty, więc Su najprawdopodobniej siata Lorneta wyspotował go sobie sam. T pięćdziesiąt cztery kończy A M X trzydzieści B, dostałem za to połowę asysty, więc pewnie do spółki z Su i to był tragiczny strzał. L T T B był na dobiciu. Co prawda mogłoby mi polosować nieco mniej, ale no, wydaje mi się, że strzał był wycelowany dobrze. Na tyle, żeby zgąskować go z damage'em. Niestety się odbiłem, Arta przypłaciła życiem. Teraz dopiero go skończyłem. Arta oczywiście ma do mnie jakieś pretensje. No niestety no to ten strzał zależał raczej od R N, R N G. Nie miałem tutaj nic do powiedzenia. No, mimo wszystko padł Borat, S T dwa, dobiłem L T T B i z jeden do pięciu zrobiło się dziesięć do dziesięciu. Mamy remis. Oczywiście przewaga taktyczna jest po stronie przeciwnika, ponieważ e, nie mamy praktycznie żadnej kontroli nad mapą. Zostałem wyspotowany. Su na szczęście mnie nie trafił. Wyświeciłem go po tym, jak strzelił. Próbuję go jakoś objechać.
Dostał za siedemset pięćdziesiąt, więc najprawdopodobniej czwórka mu wypłaciła gonga. Chciałem go spotować dalej, ale wyświecił się dwa sześć osiem, stwierdziłem, że muszę wyjechać na S U, bo on wyjedzie na mnie. Kończę go, ponieważ nasza drużyna raczej jest zajęta dwa sześć osiem, który zostaje właśnie odparowany. Jest dwanaście do jedenastu. Z sytuacji tragicznej zrobiła nam się już całkiem przyzwoita, ponieważ my mamy tak naprawdę wszystkie czołgi w polu, przeciwnicy mają dwie artylerie. Co prawda one mogą nas wybić pod, po spocie siedemset pięć, ale no jakby teraz inicjatywa jest po naszej stronie. Możemy siedemset pięć nie dać tyle czasu, żeby, żeby wyspotowała nas wszystkich dla artylerii. Wykryłem radziecką artylerię, auto aim, bez większego problemu przebijam. No to mnie troszeczkę poniosło z tym urwiskiem. I uciekamy jak najszybciej, żeby zniknąć, zanim M pięćdziesiąt trzy, M pięćdziesiąt pięć w nas strzeli. Fartownie w tak zwanym międzyczasie ktoś ją strzelił, więc dobiłem ją, więc mam za-, zabezpieczony medal Pascucciego. Została tylko siedemset pięć, czternaście do jedenastu, mam osiem tysięcy czterysta widocznych uszkodzeń. Po asyście dziewięćset czterdzieści sześć własnych, niestety nie trafiłem. E cztery dobija siedemset pięć. Mamy po bitwie. Spójrzmy teraz, jak to wygląda na papierze. Za tą bitwę oczywiście dostałem asa pancernego, do tego łowca klikerów, czyli medal Pascucciego, ee, zwiadowca, medal za to, że wykryłem dziewięć nieprzyjacielskich pojazdów i chyba jeden z cenniejszych dla mnie medali w grze, czyli służba patrolowa. Dla mnie medal ten świadczy o tym, że no, nasz wkład w zwycięstwo był e, naprawdę znaczny. E, strzeliłem dziewięćset czterdzieści sześć damage'u. E, okazuje się, że troszeczkę więcej miałem asysty, troszeczkę tej asysty weszło w ciemno. Niestety nie przekroczyłem magicznej dzi-, bariery dziesięciu tysięcy, mam dziewięć tysięcy dziewięćset czternaście uszkodzeń po asyście, co daje łącznie dziesięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt, e, obrażeń własnych i asysty, które liczą się do, do odznaki biegłości. E, w tej bitwie wskaźnik ten skoczył mi o dwa i cztery dziesiąte procent, więc mi się wydaje, że to jest całkiem sporo. E, oczywiście pierwszy w drużynie pod względem expa, tysiąc sześćset trzydzieści cztery gołego, bez żadnych, e, kont premium i tak dalej. E, jak widać, troszeczkę, e, słabo było, jeśli chodzi o strzelanie w naszej drużynie, mimo że starałem się naprawdę, powiedzmy, rzetelnie spotować. Kilka czołgów nie strzeliło nic.
Kilka czołgów, no troszeczkę mniej niż by wskazywał na to ich tier, ale mimo wszystko z wyniku jeden pięć udało nam się wyrzeźbić wygraną, więc myślę, że nie ma tego złego, prawda? Strzeliłem tylko dziesięć razy, osiem razy trafiłem, siedem razy przebiłem, jak na działo czołgu lekkiego ósmego tieru w bitwie na dziesiątkach. Myślę, że nie ma wielkiego wstydu, mimo tak naprawdę powiedzmy pasywnego początku. Przejechałem na tej mapie w tej bitwie prawie cztery kilometry. Zarobiłem na czysto sto pięć tysięcy. Tak naprawdę lwią część moich wydatków pochłonęły materiały eksploatacyjne, ponieważ jeżdżę na bogato, jeżdżę na racjach, na dużej naprawce, dużej apteczce. No bo wiadomo, zależy mi, no przekroczyłem już dziewięćdziesiąt procent, zależy mi, żeby wbić trzecią odznakę biegłości na tym czołgu, więc mimo że to czołg służący do zarabiania, no to jestem w stanie zrezygnować z tych zarobków na rzecz na rzecz wbicia tej trzeciej, trzeciej marki. No i to tak na razie na tym czołgu rekord spota, jaki zrobiłem. Nie jest to mój ogólny rekord spota, o ile pamiętam, to było jakieś dwanaście tysięcy. Na tej mapie chyba ru tyle, tyle naspotowałem. Co prawda na hillu, ale, ale, ale na tej mapie. No i co? No i chciałbym Wam jeszcze pokazać jedną bitwę z tego czołgu, może za, za chwilę, żeby nie lecieć ciągiem tego samego czołgu. Bo trzecią odznakę biegłości tak naprawdę już udało mi się wbić, nie w tej bitwie, tylko w innej, więc no, chciałbym też się wami, z Wami nią podzielić. Tymczasem dzięki, zapraszam do usłyszenia, zobaczenia, cześć.